Niedawno pokazywaliśmy przybycie tarczy na ulicę Marymoncką. Będzie ona drążyć ponad trzykilometrowy tunel, tworząc nowy kolektor ściekowy. Drążony metodą bezwykopową tunel będzie miał średnicę trzech metrów. Wraz ze specjalnymi komorami stworzy nowy system przekazywania ścieków z lewobrzeżnej Warszawy do oczyszczalni Czajka. osiemnastego marca tarcza wyruszyła w podziemną podróż. To była kolejna debata z cyklu Zmieniamy Warszawę dwa zero. Tym razem tematem dyskusji było, dlaczego warto płacić podatki w Warszawie. Nie było właściwie żadnych wątpliwości. Podatki zapłacone w stolicy to jedna trzecia budżetu miasta. Pieniądze te wracają do mieszkańców na każdym kroku. W rowerach Veturillo, w komunikacji miejskiej, w szkołach, przedszkolach, żłobkach, instytucjach kultury, wszelkich inwestycjach, a nawet w oświetleniu ulic. Jeżeli mieszka się w mieście, korzysta z jego usług, to oczywiste wydaje się płacenie w nim podatku. W Muzeum Narodowym otwarto wystawę Aleksander Gierymski tysiąc osiemset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset jeden. To pierwszy od wielu lat tak wszechstronny pokaz dorobku artystycznego słynnego polskiego twórcy. Większość prac pochodzi ze zbiorów Muzeum Narodowego, resztę wypożyczono z osiemnastu muzeów polskich, dwóch zagranicznych oraz ze zbiorów prywatnych. Obok około stu dwudziestu obrazów i szkiców olejnych na wystawie zobaczyć można wiele rysunków czy drzeworytów wykonanych według rysunków artysty. Są też fotografie modeli pozujących malarzowi. Wystawa potrwa do dziesiątego sierpnia.
Musimy zjeść nie coś, ale kogoś. Nie widzę.
W ramach cyklu wydarzeń Bemowo wspiera talenty w Bemowskim Centrum Kultury można było zobaczyć spektakl Sławomira Mrożka Na pełnym morzu. Historię trzech rozbitków na tratwie. Całkowicie przygotowane i wyreżyserowane przez grupę teatralną Wielokropek przedstawienie okazało się wielkim sukcesem. Na pewno ktoś ich zauważy.
Na kawaliadę na warszawskim Torwarze tłumnie przybyły konie z Polski i z zagranicy. Żeby mogły popisać się wszelaką sprawnością, musieli towarzyszyć im jeźdźcy. I tak przez trzy dni w Warszawie na Torwarze odbywała się jedna z największych tego typu imprez jeździeckich Cavaliada dwa tysiące czternaście. Naprawdę było na co popatrzeć. Konie pięknie skakały, biegały, maszerowały i tańczyły. Jeźdźcy też nieźle się prezentowali.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.